Właśnie zakończyliśmy sesję dialogową poświęconą przyszłości polskiego mleczarstwa do dwa tysiące trzydziestego roku. Niezwykle ciekawa i ożywiona dyskusja.
Bardzo się cieszę, że zorganizowaliśmy wspólnie dzisiejszą sesję dialogową. Cała masa bardzo ciekawych obserwacji i wniosków. Myślę, że bardzo istotne wątki zostały poruszone w odniesieniu do cen energii, przewidywalności cen energii i różnych instrumentów dla branży, żeby ograniczać ryzyka związane z drastycznym wzrostem cen energii elektrycznej i gazu. Myślę, że absolutnie musimy tym wątkiem zająć się w przyszłości. Kolejny ważny temat to zasoby wodne.
Myślę, że to niezwykle ważna i ciekawa konferencja, która pozwo- pozwoliła na wymianę doświadczeń i również takich wniosków z tego, co dzieje się aktualnie w branży mleczarskiej, ale nie tylko w branży mleczarskiej, jakby w całym zakresie przetwórstwa żywności. Dzięki tej wymianie doświadczeń widać wyraźnie te wszystkie główne bolączki, jakie mają przedsiębiorcy, główne zagrożenia, jakie są dla dalszego rozwoju branży mleczarskiej, dla eksportu.
Jesteśmy tutaj na sesji dialogowej dotyczącej zrównoważonej produkcji, jeśli chodzi o mleczarstwo, i bardzo ciekawe wątki tutaj są poruszane. Cieszy mnie, że rozmawiamy o zrównoważoności, o celu ekonomicznym, społecznym i środowiskowym, jak to wszystko połączyć, o tym, dlaczego ważne jest holistyczne podejście, współpraca między wszystkimi organizacjami, producentami, ale również połączenie tego z wątkami konsumenckimi.
I z dużym zainteresowaniem będę się przysłuchiwał dzisiejszym panelom dyskusyjnym i tematom, które będą poruszane, dlatego że niewątpliwie żyjemy, jesteśmy w okresie, gdzie następuje dużo zmian, dużo propozycji ze strony Komisji Europejskiej, nowy Zielony Ład, który spowoduje niewątpliwe zmiany nie tylko w sektorze przetwórstwa, ale również, a może nawet przede wszystkim w sektorze produkcji mleka. Także w, w ramach tej dyskusji między ekspertami interdyscyplinarnej oczekuję, że rzeczywiście zostanie nakreślona pewna perspektywa dla rozwoju polskiego mleczarstwa.
Po pierwsze, bardzo się cieszę, że taka komisja powstała, że możemy tu mówić na temat problemu branży mleczarskiej, też z innego, poglo- innego poglądu, inaczej patrząc na, na to. Yy, wiadomo, że w branży mleczarskiej są bardzo zróżnicowane w tej chwili te poglądy. Do ministerstwa, do Brukseli docierają dwa głosy. Jeden głos jest ratujcie teraz, natychmiast pomagajcie, dopłaty, wykup mleka. Jest druga grupa mleczarni i wydaje mi się, to są te mleczarnie lepiej sobie radzące, te silniejsze. Mówią nie, stop, my musimy po prostu y, znaleźć się na tym rynku o własnych siłach, bo to daje przyszłość. Takie ratowanie mleczarstwa poprzez jakieś dopłaty w tej chwili y, ulży, ulży tym słabszym, ulży jakoś y, przez jakiś czas, ale nie zbudujemy w ten sposób przyszłości. Nie staniemy się silnym państwem mleczarskim.
Nie da się ukryć, że jako branża mleczarska uczestniczymy w rynku globalnym. I dzisiaj przed stojącymi wyzwaniami, w szczególności w kontekście transformacji energetycznej, potrzebujemy systemowych rozwiązań. Potrzebujemy spojrzenia systemowego od strony państwa, rządu na to, jak transformować branżę i jak bezpiecznie patrzeć w przyszłość. Potrzebujemy stabilnego prawa, potrzebujemy rozwiązań, które będą wspierały stabilność i przewidywalność procesów. To jest, myślę, to, czego najbardziej w tym momencie branża potrzebuje.
Celem naszego spotkania było poznanie opinii wielu osób reprezentujących branżę mleczarską, zarówno producentów mleka, przetwórców, ale także instytucji rządowych i pozarządowych, i poznanie ich opinii na temat funkcjonowania sektora, wyzwań, jakie pojawią się w najbliższych latach i dalszej perspektywie przed sektorem. I bardzo się cieszę, że udało nam się dzisiaj zgromadzić niemalże trzydzieści osób.
To chciałam powiedzieć, że to była niezwykle wartościowa sesja, ze względu na to, że mieliśmy naprawdę wielu uczestników z różnych instytucji i to nam dało taką fajną dyskusję, co było bardzo ciekawe. Tej dyskusji nie trzeba było inicjować, bo ta dyskusja inicjowała się sama. Było tyle problemów i tyle takich spójnych elementów, które powinniśmy kontynuować, tak? Z jednej strony fajna przestrzeń do wspólnej współpracy ponad jakimikolwiek podziałami, z drugiej strony bardzo dużo możliwości wspólnych inicjatyw, tak żeby wypracować stanowisko branży, tak żeby branża mówiła jednym głosem.